Witam wszystkich, to już nasz drugi odcinek, tym razem z mikrofonem. Zagramy ponownie w Hero Zero na PL13. Aktualnie zakupiłem mikrofon, także będziemy mogli z nim już nagrywać. Zapraszam na oglądanie moich pozostałych odcinków. Kostek 33. Twoje bohaterskie czyny. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, niebawem będę tworzył drużynę, także dam nazwę w opisie, jak już ją zrobię. Będzie można wysyłać zgłoszenia. <clears throat> Chciałem jeszcze powiedzieć, że zapraszam do komentowania, jak i subskrypcji, a będzie więcej. Jeszcze, co ja tutaj miałem zrobić? Jakąś misję. O, kwieciste klapki spacerowe. Twoje bohaterskie czyny. Jeszcze chciałem powiedzieć troszkę o grze. No to tak, od 60 poziomu dostajemy zwierzaka. Co tu jeszcze jest takiego ciekawego? Z bohaterskim pozdrowieniem. Witaj, Kostek 33. Można sobie jeszcze potwierdzić wiadomość na e-mail, to dostaniemy gratisowo 10 oponek. Ja jeszcze tego nie zrobiłem, ale również niedługo zrobię, bo na razie mi się nie chciało. <clears throat> Już czwarty poziom. Jak mówiłem, to już nasz drugi odcinek, ale niedługo będą następne. Prawdopodobnie jeszcze 2-3 odcinki będą o tej grze, a następne już o innych. Jeszcze chciałem powiedzieć jedną rzecz.